Jakie działania powinny być prowadzone podczas kwarantanny? Czas pobytu loszek na kwarantannie dzielimy na dwa etapy. Pierwszy to izolacja, czyli sprawdzenie stanu sanitarnego zwierząt. Trwa od dwóch do czterech tygodni. Odizolowane loszki są poddawane obserwacji ich zachowań i rój, nie dopuszczamy do zakażania. Drugi etap to aklimatyzacja, czyli czas adaptacji i stopniowego zakażania, trwający od trzech do czterech tygodni. Inicjujemy kontakt z lochami wybrakowanymi o dobrym stanie zdrowia. Wrzucamy odchody loch i odpady z koryt loch lub prosiąt. Czas aklimatyzacji powinien zostać poświęcony na budowanie relacji poprzez codzienny kontakt fizyczny z lożkami, podawanie paszy, łagodzenie stresu dzięki regularnym wizytom w kojcu. Działania prowadzone na kwarantannie. Codzienna kontrola stanu zdrowia. Obserwacja. Mierzenie temperatury ciała w przypadku posmutnienia lub innych nietypowych objawów dla zdrowego zwierzęcia. Metafilaktycznie wprowadzenie tylozyny lub tiamuliny zgodnie z zaleceniami lekarza prowadzącego w celu zapobieżenia wystąpienia zapalenia jelit, ileitis na tle Lawsonia intracellularis. W przypadku młodszych zwierząt w wadze do sześćdziesięciu kilogramów kontrola streptokokozy i choroby Glasera przez podanie antybiotyku do wody. W przypadku zachorowania więcej niż trzech sztuk przed metafilaktyką adenomatozy. Przy mniejszej ilości zwierząt leczenie rozpoczynamy iniekcją z amoksycykliny lub antybiotykiem wskazanym przez lekarza. Uwaga na kulawizny. Jeśli pojawią się objawy takie jak sztywność chodzenia, utykanie i nadmierne polegiwanie, należy podać w iniekcji tiamulinę, czyli Denagard i Melxicam, czyli Metacam przez minimum pięć dni. Podczas kwarantanny dokonujemy szczepień aklimatyzacyjnych i interwencyjnych. Szczepienia aklimatyzacyjne rozpoczynamy po około tygodniu od wprowadzenia. Szczepienie przeciwko cyrkowirozie i mykoplazmowemu zapaleniu płuc. W zależności od sytuacji na fermie przyjmującej i decyzji lekarza fermy, program wstępny można wprowadzić od razu na rampie wyładowczej. Szczepienia interwencyjne. P R S i A P P jeśli występują. Zwierzęta naiwne przychodzące muszą być poddane na kwarantannie dwukrotnemu szczepieniu w odstępie czterech tygodni. Przez minimum dwa tygodnie w przypadku A P P i cztery tygodnie w przypadku P R S od drugiego szczepienia, bez obecności innych świń. Grypa. Zwierzęta naiwne przychodzące muszą być poddane na kwarantannie szczepieniu dwa razy w odstępie czterech tygodni. Przez minimum cztery tygodnie od drugiego szczepienia bez obecności innych świń. Pozostałe szczepienia. Parwowiroza, różyca, Escherichia coli, Z C C N, choroba Glasera. Szczepimy zgodnie z decyzją lekarza fermy i dotychczasowym programem profilaktycznym.
Aby w pełni wykorzystać potencjał reprodukcyjny, plenność, zdolność macierzyńską i długowieczność loszek, należy dążyć do osiągnięcia idealnego profilu loszki, względnie umięśnionej i nie za bardzo otłuszczonej. Należy sprawdzać grubość słoniny w punkcie P dwa, który w momencie inseminacji powinien wynosić od trzynastu do szesnastu milimetrów według pomiarów urządzeniem Renco oraz kontrolować rozwój układu kostnego. Zapraszamy do obejrzenia naszego kolejnego filmu z serii Wprowadzanie loszek do stada oraz zasubskrybowania naszego kanału YouTube.